Pokażę Wam, w jaki sposób stworzyć pierwszą jakąś prostą aplikację pod nowy interfejs Modern User Interface albo Modern U I z angielskiego. Wcześniej ten interfejs się nazywał Metro, Metro User Interface, ale Microsoft zmienił go w Windowsie osiem na Modern User Interface. Więc to jest program, który możecie sobie ściągnąć. On się nazywa Microsoft Visual Studio Express dwa tysiące dwanaście for Windows osiem. Pokażę Wam, skąd sobie ściągniecie. Ten program ściągniecie sobie ze strony microsoftu kropka com, Visual Studio, tutaj macie długi link. I co jest dobre w tym programie, to jest po prostu on jest za darmo. Czyli tworzycie sobie, macie jakiś pomysł, tworzycie aplikację na Windows osiem albo Windows Phone, albo webową i możecie opublikować na przykład w Windows Microsoft Store i sprzedawać tą aplikację, jeżeli jest to dobra idea. Ja dzisiaj Wam pokażę, więc tutaj macie różnego rodzaju, ja posiadam tą wersję Express for Windows osiem. Naciskacie na przykład i sobie ściągacie, tu macie download. No i dobrze, ja tu Wam pokażę, o co chodzi. Tutaj mamy samouczek na M S D N, M S D N microsoft kropka com. Jak stworzyć przykładową aplikację, która wyświetla napis Hello World. No to żeby się nie zagłębiać w szczegóły, tutaj mamy krok po kroku, czyli uruchamiamy, e, uruchamiamy studio, to mamy i teraz wybieramy File, New Project. No i dobra, weźmy, zróbmy tak jak tu jest powiedziane, File, New Project, angielski się przydaje. No i tutaj mamy Windows Store, C Sharp, sprawdźmy, czy mamy tak samo. Tutaj. Tu mamy JavaScript. No to sprawdźmy, żeby było tak samo. JavaScript, Windows Store. I teraz nie ma co tego pamiętać, tak jak mówię, są to samouczki, które, które możecie sami sobie y, przychodzić krok po kroku. Na studiach się kuje to, te sprawy normalnie, y, to się korzysta z książek. Y, dobra, i teraz tu mamy blank, y, blank application, blank app. No i dobra. Naciśnijmy to. Tutaj mamy y, y, nazwę aplikacji, tutaj zmienimy na Hello World. Witaj świecie, popularne. Tutaj zaznaczymy zgodnie z instrukcją Create Directory for a Solution. No, sprawdźmy, czy wszystko ten. Ja robię to jedną ręką, ponieważ mówię do mikrofonu i... No i dobra, naciskamy name Hello World, uncheck, naciskamy OK. No i dobra, no to naciskamy OK. I teraz nam się tworzy ten projekt, Creating Project Hello World. Ja chcę wam pokazać, jak to jest prosto. E, nauka programowania nie jest jakaś wcale trudna, wystarczy znać podstawy i, i angielski, język angielski się przydaje w programowaniu.
No i okej, teraz widzimy takie coś, dużo tego, ale tutaj po prawej stronie mamy tak zwany Solution, Solution Explorer. Ja go... A w sumie niech będzie tutaj. Solution Explorer i co Was interesuje? Tu macie tak zwany default H T M L. Jeżeli teraz uruchomicie tą aplikację, to tutaj widzicie znacznik, normalnie znaczniki, H-, przepraszam, H T M L-u. A tutaj w J S-ie macie default J S, czyli JavaScript, JavaScript, czyli język skryptowy. No i dobra, jeżeli bym tutaj teraz zmienił, na przykład pisał witaj, Andrzej wita wszystkich, Andrzej wita wszystkich, no przepraszam, wszystkich. I teraz jakbym chciał to uruchomić, to naciskam po prostu tutaj taki znaczek play albo F pięć i naciskam Local Machine. I teraz uruchamiam aplikację. No i aplikacja się uruchamia, chwileczkę. No i teraz widzimy, że pojawiło takie duże czarne okno i pisze Andrzej wita wszystkich. Teraz, jeżeli chciałbym tą aplikację włączyć, to naciskam Stop Debugging. Dobra, i teraz przejdźmy do samouczka i o co chodzi. Zwróćcie uwagę, że domyślnie ta aplikacja pojawiła się, pojawiła się w czarnym oknie. O, tutaj macie uruchomienie. Ale na przykład chciałbym coś zmienić. No wyobraźmy sobie to, wstawmy jakieś elementy. Tutaj mamy przykładowe. Tak jak mówię, nie ma co ich pamiętać, wystarczy yy, koncepcja. No i wstawmy na przykład, dodajmy do tego jakieś tam elementy. O, na przykład H jeden niech będzie. O, zmienimy to z Hello World na witaj. Witaj świecie. Czy, czy świecie. Tutaj na przykład y, jak się nazywasz? Jak się nazywasz? Czy obojętne. I teraz tutaj powiedz, powiedz cześć. No i dobrze, już mamy teraz. Widzicie, to jest zwykły H T M L, więc możecie dodawać wszystko, co tam dusza zapragnie. Jeżeli teraz uruchomimy, No, to się pojawia takie coś. Jak się nazywasz? Witaj świecie. Więc już mamy aplikację. Wyłączmy. I teraz jeszcze na koniec, żeby dzisiaj nie, zbytnio wam nie mieszać, zmienimy, tu jest takie coś jak można zmienić, bo domyślnie jest czarne, czarny widok tego interfejsu. Oczywiście można zmienić mu kolor i to jest tutaj, jeżeli chodzi na stronę, to to jest bardzo proste. Czyli jeżeli chcielibyśmy na styl taki biały, to mamy tutaj link i to zmieniamy w default H T M L file. No to wchodzimy do naszego studia i tu mamy default H T M L file i tu mamy ten link. Jeżeli widzicie, tutaj mamy dark, ale jeżeli go zmienimy teraz, no skopiowany z tego, to teraz jeżeli uruchomimy aplikację, o, to nam się nie zmieniło, co, czyli coś, o, tak jak mówię, robię to jedną ręką, ale chwilkę zaraz naprawimy. Jeszcze raz. Default script, link, C S Dark. Zaraz zobaczmy w samouczku, jak to jest. A no tak, przecież tu powinno być light, widzicie. Jak to chcę szybko, to U E light, a tu dark. <laughs> Wkleiłem identyczny. E, no dobra, czyli po prostu jest tak. No i teraz uruchamiamy local machine. No i widzicie, zmieniłem teraz. Jest to yy, na biało. Powie cześć, to jest przycisk, a tu możecie sobie wpisać, wpisać jakieś imię na przykład. E, więc no tak się tworzy e, przykładowo aplikację. E, w tym w pierwszej części tego samouczka, jak się tworzy takie aplikacje pod Windowsa osiem. E, Pokazałem Wam, w jaki sposób się tworzy. Tak to wygląda, nie jest to trudne. Można skorzystać z M S D N-a, gdzie dowiecie się więcej. W kolejnych wideach pokażę Wam fajniejsze sprawy. To wszystko. Do usłyszenia, miłej nauki. Trzymajcie się, hej. Trzymajcie się, hej.